Dzień dobry. W dzisiejszym materiale omówię narzędzie służące do przeglądu sytuacji na temat obostrzeń, limitów, kwarantanny oraz między innymi podróży do i z wybranego przez nas kraju. Jest to prosta strona internetowa. Za chwileczkę omówię po kolei, co trzeba zrobić, aby wyszukać dokładnej informacji o restrykcjach w danym państwie. Link do niej umieszczony jest w komentarzu. Również przekierowani zostaniecie do niego poprzez naciśnięcie przycisku Więcej informacji znajdującego się pod tym postem. A więc zaczynamy. Aktualnie znajdujemy się na stronie głównej. W prawym górnym rogu mamy możliwość wyboru języka. Natomiast najważniejszy element figuruje troszeczkę niżej. Chodzi mi dokładnie o ten obszar. Widnieje tutaj okno wyboru interesującego nas kraju. Należy je rozwinąć i wybrać interesujące nas państwo, więc wybierzemy sobie na przykład Niemcy. W tym momencie zaświecił się żółty przycisk Ruszaj w drogę, który musimy nacisnąć. Naszym oczom ukazała się właśnie strona, której większą część zajmuje mapa państw Unii Europejskiej. Kolor czerwony, a takiego jest najwięcej, może oznaczać jeden z dwóch przypadków. Po pierwsze, że czternastodniowy łączny wskaźnik zgłaszania przypadków koronawirusa wynosi co najmniej pięćdziesiąt na sto tysięcy osób, a liczba testów na zakażenie koronawirusem wynosi cztery procent lub więcej, lub po drugie, że czternastodniowy łączny wskaźnik zgłaszania spraw związanych z koronawirusem wynosi ponad sto pięćdziesiąt na sto tysięcy osób. Po prawej stronie widnieje kolumna, gdzie każda zakładka posiada dodatkowo swoje podzakładki dotyczące konkretnych tematów związanych z obecną sytuacją w wybranym przez nas państwie. Przechodzenie między zakładkami odbywa się poprzez naciśnięcie jednej z ikon tutaj wyświetlonych, natomiast podzakładki znajdują się tutaj. I tak na przykład w przypadku sytuacji zdrowotnej mamy trzy podzakładki, natomiast środków związanych z koronawirusem są również trzy. Ale w przypadku zakładki podróż jest już ich o wiele więcej. Każda zakładka posiada dedykowane dla swojej nazwy informacje, dlatego aby wyszukać konkretnie interesującej nas, należy troszeczkę tutaj przeklikać. Również dodam, że widnieją tutaj daty ostatnich aktualizacji. Również zawarte są tutaj pytania wraz z odpowiedziami na dane tematy, czy to jeżeli chodzi o podróż tranzytową, czy o wjazd do danego państwa, czy o środki ogólne, jak na przykład o noszenie maseczek, o utrzymywanie wymaganego dystansu lub informacje o zgromadzeniach. To tyle w dzisiejszym materiale. Zachęcamy do komentowania i zadawania pytań, jeżeli jest coś niezrozumiałe. Również zapraszamy do polubienia naszej strony na Facebooku, gdzie będziemy wstawiać więcej takich materiałów. Wszystko to robimy dla Was, ponieważ wiemy, jak dużo niezweryfikowanych informacji krąży w mediach społecznościowych.
Życzymy dużo zdrowia i jak najwięcej uśmiechu na Waszych twarzach. Pozdrawia cały zespół przewozów międzynarodowych Timus Bus.